Czy zastanawiałeś się kiedyś, co tak się dzieje, gdy kapłan podnosi hostię? Nie to, co widzą oczy, ani co liturgia powtarza mechanicznie, ale to, co porusza się w niewidzialnym, co jest jednocześnie mieszane w niebie i piekle. Większość ludzi uważa, że ten gest jest tylko symboliczny. Ale co, jeśli powiem ci, że kiedy kapłan podnosi hostię, pole bitwy otwiera się na ołtarzu? To nie tylko akt wiary, ale bezpośrednia konfrontacja między światłem a ciemnością, między odkupieniem a zatraceniem. Czy kiedykolwiek to czułeś? To ciche napięcie, jakby coś większego wydarzyło się na twoich oczach, ale nie wiedziałeś dokładnie co? Właśnie w tej chwili wielu milczy. Ale cisza podczas wojny duchowej można interpretować jako poddanie się. I co mówisz lub co przestajesz mówić, kiedy kapłan podnosi hostię, może ważyć znacznie więcej niż myślisz. Podczas święta msza, szczególnie w czasie podniesienia, niebiosa są otwarte i notatki do piekła. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy na ten moment? Ponieważ modlitwa w tej chwili nie jest tylko formalnością, to jest broń. Nie chodzi o powtarzanie tego, co jest napisane na ulotce lub po prostu towarzyszące obrzędom niskim oczami. Chodzi o dostarczenie czegoś, co tylko ty możesz zaoferować. Twoją duszę, twoje prośby, łzy, wstawiennictwo. Papież Leon czternasty ujawnił się w zapomnianych pismach, że dusza, która mówi zgodnie z prawdą podczas wysokości, jest zapieczętowana przez światło. Ten, który pozostaje, zmienia się, jest przez chwilę zapomniany, zbyt silny, być może. Ale co, jeśli to prawda? Być może dlatego duchowy wróg jest tak zainteresowany utrzymaniem cię rozproszenia lub milczenia tylko wtedy, gdy kapłan podnosi hostię. Ponieważ w tej chwili niebo oczekuje jego głosu. I piekło obawia się tego. Ile razy uczestniczyłeś w mszy świętej z obecnym ciałem i odległym sercem? Ile razy widziałeś hostię wznoszoną przed twoimi oczami, ale czy nie wiedziałeś, co powiedzieć? Nie jesteś sam i nie jest to jedyny, który niesie tę cichą wątpliwości. Ale dzisiaj to się zmieni, ponieważ w ciągu najbliższych kilku minut zrozumiesz, dlaczego ten święty gest stał się najbardziej ignorowanym punktem wiary katolickiej i co należy powiedzieć pilnie, kiedy kapłan podnosi hostię. Zostań ze mną. To, co przychodzi teraz, może na zawsze zmienić sposób, w jaki widzisz Eucharystię. Ile razy uczestniczyłeś w mszy świętej z obecnym ciałem i odległym sercem? Ile razy widziałeś hostię wznoszoną przed twoimi oczami, ale czy nie wiedziałeś, co powiedzieć? Nie jesteś sam.
I nie jest to jedyny, który niesie tę cichą wątpliwości. Ale dzisiaj to się zmieni, ponieważ w ciągu najbliższych kilku minut zrozumiesz, dlaczego ten święty gest stał się najbardziej ignorowanym punktem wiary katolickiej. I co należy powiedzieć pilnie, kiedy kapłan podnosi hostię. Zostań ze mną. To, co przychodzi teraz, może na zawsze zmienić sposób, w jaki widzisz Eucharystię. Jeśli do tej pory przemówiła do ciebie część tego wiadomości, jeśli w dowolnym momencie znalazłeś odzwierciedlenie w tych słowach lub czułeś, że coś w sobie obudzisz, podziel się tym ze mną w komentarzach. Napisz to, co najbardziej cię dotknęło, co się z tobą skonfrontowało lub co przypomniało ci coś, co żyłeś. Czasami twoje proste zdanie może być dokładnie tym, co musi przeczytać inny brat, aby się obudzić. A jeśli uważasz, że tego rodzaju treść ma sens, czy to wzmacnia, czy sprawia, że wyglądasz poważniej na duchowy wymiar swojego życia, ciesz się tym filmem. To pomaga bardziej niż myślisz. Każdy jak popycha ten przesłanie, docierając do ludzi, którzy mogą żyć w ciszy, nie wiedząc, co powiedzieć, gdy niebo otwiera się przed nimi. I oczywiście, jeśli chcesz chodzić ze mną po te prawdy, że prawie nikt nie ma odwagi ujawnienia, subskrybuję kanał. Ponieważ tutaj jest Twoja obecność, Twój wybór, który umożliwia dalsze mówienie o tym dogłębnie, bez strachu, bez cięć. Twój udział tutaj sprawia, że ten kanał rośnie i dociera do większej liczby osób z tego rodzaju treściami. Ta przestrzeń istnieje tylko dlatego, że jesteś tutaj. I teraz idziemy jeszcze głębiej. Teraz chcę jeszcze głębiej to, bo może nikt nigdy ci tego nie powiedział ze wszystkimi słowami. Podczas msza święta to nie tylko to, co widzisz, to właśnie dzieje się za zasłoną, za kulisami niewidzialnymi rzeczywistością. Ołtarz jest nie tylko symbolicznym miejscem, jest to punkt zderzenia między niebem a piekłem i podobnie jak kapłan podnosi hostię, coś znacznie większego niż ludzki wygląd może się poruszać. W tej chwili aniołowie się wyrównują. W tym momencie siły duchowe pozycjonują siebie. Atmosfera zmienia się, nawet jeśli oczy nie zauważą. A coś, co wydaje się być tylko gestem liturgicznym, powtarzającym się w niedzielę po niedzielę, ujawnia się jako otwarte stwierdzenie wojny duchowej. Ponieważ gdy kapłan podnosi ciocia przed ludem, nie tylko pokazuje Chrystusowi, hoduje ludzkie ręce, ciało baranka przed wszystkimi widocznymi i niewidocznymi mocami. To tak, jakby powiedzieć, to jest centrum wszystkiego.
To ukryta prawda, która rządzi wszechświatem. Ale co się dzieje z tym, kto to ogląda, nie wiedząc, co widzisz? Co dzieje się z tym, który uczestniczy, ale nie zdaje sobie sprawy? Większość jest rozproszona, myślenie o zegarku, na kontach tygodnia, w jakimś starym bólu lub po prostu pozwala się ponieść dźwięk dzwonka bez słuchania tego, co tak naprawdę ogłasza. I najgorsze, wielu tam jest cicho. Nie dla czci, ale pusta, z braku zrozumienia, przez zwyczaj, który stał się wagą. I właśnie tam pojawia się wojna, ponieważ w tym momencie ciszy można interpretować w świecie ducha jako poddanie się. Ten, kto nie pozycjonuje się, poddaje się. I duchowa neutralność, chwila nieba otwiera się, jest naruszeniem. To odpowiedź, nawet jeśli uważasz, że nie odpowiadasz. Zgodnie z pismami, papież Leon czternasty właśnie wtedy, gdy kapłan podnosi hostię, otwiera się w oczekiwaniu niebiańskie królestwo. Jest mile widziany ruch dla tych, którzy płaczą, ale także sprawiedliwości dla tych, którzy gardzą. To nie jest teoria, to jest rzeczywistość. To rodzaj prawdy, która zmienia sposób, w jaki widzisz nie tylko masę, ale całą swoją duchową podróż. Ponieważ w tym momencie podwyższenia podejmowane są decyzje nie dla Boga, już zdecydował, ale dla ciebie, według twojej pozycji, dla twojego sposobu myślenia. Nawiasem mówiąc, zachowujesz się w obliczu największej manifestacji miłości, jaką kiedykolwiek stworzył. Bóg w kształcie Boga, mając nadzieję, że ktoś cię rozpozna. Dlatego nie jest to tylko rytuał. To jest obecność świadomości, odpowiedzi. Ta odpowiedź jest ważniejsza niż myślisz, ponieważ nawet w ciszy twoje serce mówi. Nawet bez słów twoja dusza jest ustawiona, a brak postawy w tej chwili nie jest neutralny, jest niebezpieczny. Komentarz tam, to ma dla mnie sens. Chcę przeczytać twoje serce, chcę wiedzieć, kto jest w tej cichej, ale głębokiej walce, ponieważ teraz idziemy jeszcze głębiej. Teraz chcę jeszcze głębiej to, ponieważ to, co dzieje się, gdy kapłan podnosi hostię, nie kończy się na podniesieniu konsekrowanego chleba. W tej chwili zaczyna się coś jeszcze bardziej decydującego. Twoja odpowiedź. I niewielu rozumie, a nawet nie wyobraża sobie, jest to, że istnieje zapomniana modlitwa, ukryta między linią czasu, objawiona tylko w intensywnych kontekstach wojny duchowej, jak żyjemy teraz. Ta modlitwa nie pojawia się w tradycyjnych książkach, ani nie jest uczy w formalnej katechezy. Na przestrzeni wieków była szeptana przez dusze, które żyły między niebem a ziemią i nosiły na ramionach pilność ostrzegania tych, którzy spali duchowo. Ta modlitwa Prosta, głęboka, prosta, przenosi ciężar, który wykracza poza słowa. Ponieważ nie jest to magia, nie jest to formuła, to jest pozycjonowanie. A moment, w którym musi zostać wymawiane, jest dokładnie wtedy, gdy kapłan podnosi hostię, przed często zimnym, cichym, nieobecnym złożeniem. W tej chwili niebo czeka na głos i nie żaden głos twój. Prawda jest taka, że wielu, nie zdając sobie z tego sprawy, wprowadza tryb automatyczny. Towarzyszą gestami, powtarzają odpowiedzi, opuszczają oczy, ale nie mówią nic, co pochodzi od wewnątrz. To tak, jakby dusza została znieczulona, jakby religijny sposób myślenia zastąpił żywą wiarę. A niebezpieczeństwo tego jest subtelne, ale głębokie, ponieważ gest wysokości nie jest teatr. Wymaga odpowiedzi. A brak słowa w tym momencie można postrzegać w niewidzialnym jako brak intencji. I tam, gdzie nie ma zamiaru, nie ma dostawy. Tam, gdzie nie ma dostawy, nie ma transformacji. Czy kiedykolwiek o tym myślałeś? Czy zastanawiałeś się już nad duchowym wpływie powiedzianych słów, czy niepowiedzianych podczas konsekracji? Nie mówimy o ozdobnych frazach ani obowiązkowych formułach. Mówimy o prawdziwym płaczu, który wyrasta od tych, którzy rozumieli, co się tam dzieje. Hostia jest wznoszona, a wraz z nią twoja dusza też może być, czy nie? To zależy od twojej decyzji w tym momencie. Według rzadkich zapisów przypisywanych papież Leonowi czternastemu było zalecenie dla wiernych w dokładnym momencie podniesienia, że każdy powiedział coś osobistego, coś, co wyrażało miłosierdzie, dostawę lub konsekrację. Nie jest gotowym zdaniem, ale żywa odpowiedź. Ponieważ akt kapłana jest liturgiczny, ale reakcja ludu musi być duchowa. Musisz się narodzić ze świadomości, że mamy do czynienia z tajemnicą, która nie jest powtarzana w ten sam sposób dwukrotnie. Każda masa jest wyjątkowa. Każda wysokość przenosi własną, ukrytą prawdę. I ktokolwiek biernie się w nim uczestniczy, traci coś, co może nigdy nie wrócić. W tym momencie podróży nie możesz już ignorować tego, co stoi za gestem. Nadszedł czas na nadzór, jasności, decyzji. I być może jest to wielki klucz. Zrozumienie, że cisza, gdy staje się nawykiem, może stać się odporne i ja. A opór wobec łaski zawsze zaczyna się w rozproszeniu. Obojętni. W przypadku braku słowa, w którym powinno być spowiedź, konsekracja, suplikacja.
Czy kiedykolwiek próbowałeś coś powiedzieć w momencie podniesienia? Czy już powiedziałeś szczere, nawet jeśli lubisz, kiedy kapłan podnosi hostię? Może jeszcze tego nie zrobiłeś, ale teraz wiesz. Stąd twoja odpowiedź nie będzie już taka sama. Napisz tam w komentarzach, ja też jestem w tej podróży. Chcę wiedzieć, kto się z tym budzi, ponieważ odtąd głębokość tylko wzrasta. Chat G P T powiedział, teraz chcę jeszcze głębiej to, ponieważ dla niektórych wydaje się, że wszystko to wydaje się niewidoczne, symboliczne lub nawet zbyt subiektywne. Są czasy, kiedy świat ducha objawia się tak prawdziwą siłą, że żadne racjonalne wyjaśnienie nie może wymazać wpływu. W czasach wojny, zwłaszcza wojny otaczające Ziemię Świętą, takie jak konflikty w Izraelu, zasłona między widzialnymi a niewidocznymi staje się jeszcze cieńsza. I właśnie w tych okresach strach, śmierć i pilność przejmują ludzkie serce, zaczęło pojawiać się wiele zeznań. Podczas ostatnich bombardowań kilka osób zgłosiło głębokie doświadczenia duchowe podczas msza święta. A najbardziej imponuje to, że wiele z tych raportów pochodziło od prostych ludzi. Wspólni katolicy, bez dużych formacji teologicznych, ale z ostrożnym sercem. Dzieci płaczą niekontrolowanie, gdy kapłan podnosi hostię, nie jest w stanie wyjaśnić dlaczego. Niektórzy powiedzieli, że czuli coś bardzo silnego lub że obawiali się jednocześnie spokoju i spokoju, jakby ich dusze instynktownie rozpoznały to, co się tam wznosi. Nie tylko chleb, ale królewska obecność żywego Chrystusa w centrum duchowej bitwy w środku wojny fizycznej. Dorośli zaczęli również zgłaszać podobne zjawiska, połączenia w momencie konsekracji, nawet w dusznych i zamkniętych miejscach, czując, że inne światło wypełniło Kościół. Obecność, która przybyła bez ostrzeżenia, zatrzymała czas w środku. Były nawet doniesienia o ludziach, którzy uczestnicząc w mszy w transmisjach online, poczuli, że coś przeszedł przez ekran dokładnie w momencie powstania hostii. Tak jakby ten gest łamał bariery fizyczne i wchodząc prosto w domy, sumienia, rany. Te zeznania oczywiście mogą być zignorowane przez tych, którzy decydują się spojrzeć na soczewkę o ograniczonej logice. Ale ci, którzy są świadomi oznak czasu, zdają sobie sprawę, że te przejawy nie są szansami emocjonalnymi. Są alertami, są znakami, są to ciche przesłania nieba, które należą do rozmowy z tymi, którzy wciąż mają uszy i serca. Ponieważ, jak powiedział stary pustynny kapłan, kiedy ziemia krzyczy, niebo odpowiada znakom. Według mistycznych rewelacji przypisanych papież Leonowi czternastemu, moment, w którym kapłan podnosi hostię, jest najważniejszą chwilą liturgii.
Nie dlatego, że jest piękniejsza, ale dlatego, że jest najbardziej niebezpieczny. Tutaj oznaczone są dusze. To tutaj niebo ocenia intencje i właśnie tam piekło próbuje się pomylić. Wielu milczyło w tych czasach. Cichy z powodu strachu, rozproszenia, nawyk, a potem żałowali. Ponieważ zdali sobie sprawę, że zmarnowali najważniejszą minutę swojego życia duchowego. Minutę mogli rzucić się na wszystko i nie zrobili tego. A ból tej skruchy jest cichy, ale prawdziwy. Dlatego, gdy te świadectwa zaczynają się powtarzać z różnych miejsc, kultur i wieków, być może najmądrzej nie ma wątpliwości, ale słuchaj, z sercem, nie z filtrem automatycznych wątpliwości. Ponieważ jeśli wszystkie te raporty istnieje stała, żałuję, że milcz. A głębokim pragnieniem, że następnym razem odpowiedzią nie jest nieobecność. Skomentuj, nie chcę milczeć. Chcę wiedzieć, kto rozumie grawitację i piękno tego momentu. Ponieważ to, co teraz, idzie jeszcze głębiej. Teraz chcę jeszcze głębiej to, ponieważ jedną rzeczą jest zrozumienie symboliki gestu. Kolejnym, zupełnie innym, jest uświadomienie sobie, że kiedy kapłan podnosi hostię, to nie tylko liturgia, która jest spełniona, to niebo pochyla się, czeka na odpowiedź. Twoja odpowiedź. To tak, jakby niewidzialne drzwi otworzyły się na krótką sekundę i tylko ci, którzy uważają, że zdają sobie sprawę. W tej chwili czas spowalnia, środowisko się zmienia, a wszystko w tobie staje się przejrzyste przed boskim wyglądem. I co robisz z tym momentem? To określa znacznie więcej niż myślisz. Wiele osób zadaje sobie pytanie, ale co mam teraz powiedzieć? Odpowiedź nigdy nie była tak jasna i jednocześnie tak zaniedbana. Nie są to dokładne wzory, ani powtarzanie zwrotów, które ktoś wymyślił. To prawda. Właściwe słowa to te, które pochodzą z pokuty, dostawy, szczerych wstawiennictwa. Są ci, którzy wyrastają, gdy zdajesz sobie z tego sprawę, U M jest przed tobą i co jest oferowane na tym ołtarzu. A kiedy to sumienie dociera do serca, nawet prosty Pan, litość nade mną, staje się mieczem światła w niewidzialnej ciemności. To właśnie teraz, dokładnie wtedy, gdy kapłan podnosi hostię, że możesz dostarczać nazwiska. Ludzie, którzy kochają, dusze, za które cierpi, sytuacje, które wydają się stracone. Wszystko to można umieścić duchowo na ołtarzu wraz z ofertą baranka. Można powiedzieć: Panie, dla tej duszy, którą przyciągam klatkę piersiową, mam miłosierdzie.
Możesz powiedzieć, daję ci to, co wciąż mnie trzyma. Możesz powiedzieć, gra w moim domu, mojej rodzinie, moje serce. Bez względu na formułę. Liczy się to, że w tym momencie nie milczysz. Ponieważ cisza nie ma neutralności, to nieobecność. A duchowy wróg o tym wie. Wie, że są chwile, w których jedno słowo podyktowane wiarą może łamać stare pakty, otwierać zapieczętowane ścieżki, odwrócić zdania duchowe i dlatego robi wszystko, aby cię rozproszyć. Zimne, automatyczne, ponieważ obawia się tej modlitwy. Ten, który pojawia się we właściwym czasie, z właściwą intencją, ten, który wychodzi z twoich ust, gdy kapłan podnosi hostię, który wznosi się jako kadzidło bezpośrednio do tronu Boga. To jest modlitwa, która zmienia atmosferę. I nic dziwnego, że tak wielu powraca z mszy bez transformacji. Byli tam, ale nie odpowiedzieli. To kwestia świadomej duchowej decyzji. Z każdą wysokością możesz się ukryć lub przedstawić. Możesz śledzić przepływ lub przerwać niewidoczne za pomocą błagania. Możesz utrzymać cykl apatii lub rozpocząć prawdziwą podróż do ponownego połączenia. Ponieważ ci, którzy rozumieją ten moment jako prosty rytuał, żyją wiarą jako powtórzenie. Ale ci, którzy rozumieją to jako okazję, żyją jako, którzy znaleźli dostęp, szansa, ujawniony sekret. I to jest prawda. Masa ma drzwi, które nie otwierają się na tych, którzy tylko oglądają. Otwierają się tylko dla tych, którzy naprawdę uczestniczą. A ten uczestnictwo nie zaczyna się od gotowych słów. Zaczyna się w sercu, które postanawia się tam postawić, choć w ciszy, ale cisza, która mówi. Lub w złamanym szepcie, ale pełen duszy. Skomentuj tam, chcę nauczyć się odpowiadać na niebo.
Ponieważ
Odtąd będziemy grać. Nie chodzi tylko o masę, chodzi o wszystko, co dzieje się, gdy zdecydujesz się nie zamykać. Wiem, że ta wiadomość skonfrontowała cię na pewnym poziomie. Nie ma sposobu, aby przejść przez to wszystko i wydostać się to samo. Kiedy rozumiemy, co tak naprawdę dzieje się, gdy kapłan podnosi hostię, coś w środku się zmienia. Sposób zobaczenia masowych zmian. Sposób bycia przed Bogiem się zmieni. I dlatego ten rodzaj treści musi przychodzić do tych, którzy jeszcze się nie obudzili. Następnie wykonaj następujące czynności. Jeśli poczułeś, że to słowo trafiło do ciebie, zostaw tutaj w komentarzach: jestem z tobą do końca. Ponieważ ktokolwiek tu przychodzi, nie przybył przypadkiem. Jesteś częścią czegoś większego.
Cichego, głębokiego i coraz bardziej potrzebnego ruchu. Ciesz się tym filmem, aby ta wiadomość nadal sięga, przekraczając rozproszenie uwagi i budząc sumienia śpiące. I tak subskrybujesz kanał, ponieważ nie tylko tworzymy filmy, budujemy przestrzeń, w której prawda nie jest zmiękczona i gdzie niewidzialne jest traktowane poważnie. Jest tutaj film, który uzupełnia ten temat. Pokażę kolejny klucz, który wielu wciąż ignoruje. Kliknij i kontynuuj ze mną. Jest coś więcej, co musisz zobaczyć.